I ta moja mega fryzura wystrzelona w kosmos od pani, która mnie w ten sposób pobłogosławiła na nowej drodze życiowej. <laughs> Ludzie tak wisieli na sobie jak małpki. W Polsce też był mój pierwszy raz pod względem no to nic, że dziwnie wyglądasz i nie mówisz po polsku, ale jak ci nadamy imię Helena, to już będziesz swoja. <laughs> Cześć kociaki, dzisiaj dalsza seria moich przygód w Polsce i dzisiaj opowiem Wam o pierwszym dniu w szkole, w polskiej podstawówce. Zapraszam.
Tu.
N?
Przyjechaliśmy do Polski na wakacjach i do tego, żeby pójść do szkoły i nauczyć się języka polskiego, mieliśmy dosłownie 1 albo 2 miesiące, co było niemożliwością i o tym, jak się nauczyć języków obcych szybko, mam nagrany osobny odcinek. Jeżeli jesteś w podobnej sytuacji, możesz sobie zerknąć tutaj. A w każdym bądź razie tam opowiedziałam o tym, jak nam się udało w te 2 miesiące przygotować się od zera znajomości języka polskiego na tyle, żeby dało się pójść do tej szkoły. Jestem obecnie w Polsce, nie uwierzycie, zieleń za oknem. Nagrywam te odcinki w Polsce po 3 latach przebywania na Malcie. Nawet myślałam, czy by teraz nie przyjechać się do tej swojej podstawówki, żeby te wspomnienia mnie ogarnęły. Wspomnienia z nią są różne. Tak zauważyłam, że niektórzy ludzie mile wspominają swoje lata dziecięce z jakimś takim zachwytem szczenięcym. Ja chyba bardziej należę do tych <laughs> traumatycznych, że tak powiem. Podejrzewam nie ze względu na szkołę czy otoczenie, tylko to chyba zależy od osoby. Od wrażliwości, od tego, czy jesteś jakiś introekstrowertyczny i jak takie rzeczy jak zmiana otoczenia postrzegasz i przeżywasz. Dla mnie to było bardzo zawsze ciężkie. Nawiązywanie kontaktów z ludźmi, wchodzenie do nowej grupy, do nowej klasy. To jest coś, co absolutnie nie jest moją dziedziną. Ja wolałam zawsze zamknąć się w pokoju, poczytać książeczkę albo coś sobie popisać, jakiś pamiętnik. I wyjście do świata było zawsze bardzo, bardzo stresujące. Co dopiero jeżeli to jest nowa szkoła w innym języku. No więc mniej więcej 7., 8. klasa podstawówki. Pierwszy dzień. Pierwszy dzień zaczął się od takiego biegu, bo myśleliśmy coś załatwiać jeszcze odnośnie swoich dokumentów i pamiętam, że trzeba było bardzo wcześnie wstać rano i iść robić zdjęcie paszportowe. Z taką fryzurą jeszcze, to też osobna historia, jaką mi zrobili fryzurę przed wyjazdem do Polski. Poszłam do fryzjera, mówiąc, że się przeprowadzam, chciałabym jakieś ładne obcięcie. Ale ładne obcięcie w moim rozumieniu różniło się od tego, od pani fryzjerki. Też taka fajna, wydaje mi się, historia ku przestrodze. Więc ona mi powiedziała, no dobrze, wyjeżdżasz za granicę, więc zrobię Ci ostatni hit mody. Dla mnie, dla dziewczyny bardzo takiej tradycyjnej, niewspółczesnej, nie lubiących jakichś szalonych tam, jak powiedzieć, szalonych rozwiązań. I obcięła mnie tak, że popłakałam się po wyjściu. I to miała być ta fryzura, w której wkroczę do Polski, do tej nowej klasy, do tej nowej rzeczywistości. Bardzo, no nie podobało mi się ogólnie. Jakoś tak wygolone to było tutaj od dołu, tutaj krótko, tutaj wisząco, coś takiego zupełnie nie. Ja, widzicie, o tak mogę chodzić, taka klasyka mnie urządza. W każdym razie, będąc w tej fryzurze mega dziwnej, a niewyspana, bo trzeba było bardzo wcześnie rano wstać, no i ubiór to jest osobna sprawa, bo jak Wam wspominałam, przeprowadziliśmy się z mamą i z bratem, to były dosyć ciężkie początki pod względem wszystkiego, języka, finansowym, nie było nas stać na jakieś tam super ubranie i nie było też czasu na to, żeby do tego się przygotować, więc dosłownie dzień, a w tym dniu, kiedy trzeba było pierwszy raz iść do tej szkoły, jakoś tam, wiecie, się wdrożyć, to towarzystwo, siebie zaprezentować, przedstawić. Poranek wyglądał tak, że mieszkaliśmy blisko ryneczku i szybko, szybko w biegu mama mnie za rękę przeprowadziła na ten rynek. Kupiliśmy to, co było dopiero rozłożone, bo nic innego jeszcze nie było, jakieś dżinsy i to była tragedia, bo te dżinsy były męskie, one były na mnie za duże, spadały, ale to było jedyne o tej godzinie, co tam było rozłożone na podłodze, nawet gdzieś takie, wiecie. I ja jeszcze na dodatek byłam bardzo, bardzo zawsze szczupła i wysoka. I dobór ubrania stanowił dodatkową jakąś po prostu ekwilibrystykę, żeby to coś dobrać, tak? Wszystko było albo za krótkie, albo za duże, albo spadające. Więc w tych mega za dużych spodniach męskich, które ze mnie zlatywały, były super szerokie, plus jakaś tam, tak, przypomniałam sobie, jaka była bluzka. Bluzkę dostałam od babci na urodziny, taka galowa, lśniąca, czyli coś, co totalnie ze sobą nie za bardzo współgrało. I ta moja mega fryzura wystrzelona w kosmos od pani, która mnie w ten sposób pobłogosławiła na nowej drodze życiowej, <laughs> chcąc dobrze, bo ona chciała mnie przedstawić tak, wiecie, nowocześnie, tak? I jeszcze ważny, ciekawy element, ponieważ ja mam imię Lena, Jelena, po rosyjsku się mówi Elena, natomiast wkraczając do tej polskiej podstawówki, pierwsza wizyta odbyła się w gabinecie u dyrektora i dyrektorka powiedziała: no zobacz, proponuję Ci zmienić to imię na bardziej polskie i wpisać Cię od razu do polskiego dziennika jako Helena. I ta Helena ciągnęła się za mną jeszcze wiele, wiele lat, nawet teraz niektórzy, jak mnie spotykają, nie wiem, po 10 latach i pamiętają z podstawówki, to zwracają się do mnie per Helena, chociaż to nie jest moje imię i nigdy moim imieniem nie było. To była tylko chęć dyrektorki Zmiękczenie tego mojego wprowadzenia w rzeczywistość, jak gdyby, no to nic, że dziwnie wyglądasz i nie mówisz po polsku, ale jak ci nadamy imię Helena, to już będziesz swoja. <laughs> To imię też tak żartobliwie było raczej odbierane przez dzieciaków, bo to takie jakby starodawne było, ja tego nie wiedziałam. Starodawne dla Polaków i dla polskiej młodzieży, a dla mnie odwrotnie, ponieważ u mnie w kraju leciał wtedy bardzo popularny, modny serial młodzieżowy francuski, który się nazywał Helen i przyjaciele. I Helen to była główna bohaterka, blondyna z długimi włosami, taka piękna. I to imię Helen mi się kojarzyło z tym. I jak ja <clears throat> zostałam ochrzczona per Helena, w mojej głowie to była taka super piękność, jakaś tam lasencja. Widzicie znowu, jak bardzo różnie my spostrzegamy świat, jak bardzo to samo i imię dla jednego kojarzy się w ten sposób, jeszcze z oranżadą Heleną wtedy mnie kojarzono i tak, a na przykład w innej kulturze zupełnie z czymś innym. Jak bardzo wszystko jest względne, jak bardzo nic nie jest takie same, jak bardzo punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, kultury i wychowania. To jest moja taka ogólnie lekcja życiowa przez wszystkie przeprowadzki, żeby nauczyć się patrzeć z różnych boków, nie oceniać niczego po prostu o tak, na pniu. No dobrze, no więc wyobrażacie sobie, nie wchodzę w tych wiszących dżinsach, tej lśniącej bluzeczce galowej, która z dżinsami w ogóle nie współgra, w mojej mega fryzurze i na dodatek z imieniem Helena. <laughs> To musiała być moc. I pamiętam ten moment dokładnie, kiedy stoisz w tych drzwiach, wszyscy się na ciebie gapią, ty nie znasz języka, czujesz się mega skrępowanie, niekomfortowo, zawstydzenie, przerażająco i tak dalej, i tak dalej. I potem jeszcze też jedna z moich koleżanek tak mi... Zawsze myślałam, w jakim celu ona mi to powiedziała, może pomożecie mi w komentarzach. A powiedziała mi kiedyś, wiesz, jak nas uprzedzano, że przyjdzie do nas dziewczynka ze wschodu, to chłopaki zaczęli gadać, że o, zaraz przyjdzie jakaś seksbomba, jakaś blondyna, taka czy taka. Jakieś mieli sobie wyobrażenie na mój temat, kto przyjdzie do tej klasy. No i mieli takie wyobrażenie, jakaś taka, nie wiem, czy Rosjanka, czy Ukrainka, widocznie tak się kojarzyła. No i ona mi mówi, ta koleżanka, no a ty wchodzisz taka ty. <laughs> Dalej nic nie powiedziała, ale poczułam się niezbyt komfortowo, kiedy to usłyszałam, że takie przyszło coś. I to coś dokładnie tak się czuło też. <laughs> Czułam się jak coś, zdecydowanie. I jedyne, co mnie broniło w tej szkole, co mi pomagało, to to, że ja miałam nawyk uczenia się, ponieważ pochodzę z rodziny takiej nauczycielskiej. Umiałam się uczyć, tak? Byłam taka piątkowa uczennica i przychodząc tutaj do szkoły, jakby jedyne to, czym się broniłam, to to, że się bardzo dobrze uczyłam. Nawet pamiętam, dostawałam jakieś szóstki z klasówek, co było takim kosmosem, bo u nas nie było szóstek. Znaczy dostać szóstkę to jakiś kosmos, tak? Mieliśmy ocenę od 1 do 5, z tym, że najgorsze to było zazwyczaj 2, jakby jeden się nie stawiało, bo jeden no to takie już zupełnie. W Polsce odwrotnie, jedynka było czymś takim, no jedynkę dostałeś. A ja nigdy w życiu a propos nie dostałam też ani dwójki, ani jedynki i w Polsce też był mój pierwszy raz pod względem dostania jedynki. I dla takiej uczennicy, może nie kujona, tak, ale no ja miałam większość piątek, dostać jedynkę. I ja pamiętam ten dzień, zapamiętam go na zawsze. Szłam korytarzem szkoły w takim transie. To była klasówka z geografii, z mapy Polski. Z mega lajtową nauczycielką, gdzie wszyscy po prostu ściągali z otwartymi atlasami, a ja nie byłam tego czegoś nauczona. W sensie bałam się, tak, że mnie złapią. No, czułam się zupełnie z tym ściąganiem, nie potrafiłam. I wszyscy sobie radośnie otworzyli atlasy i spisali te wszystkie rzeki Polski, a ja uczyłam się, ale nie nauczyłam się na tyle, żeby wszystkie opanować. I dostałam tą swoją pierwszą jedynkę. Słuchajcie, no ja szłam, tak jak człowiek, nie wiem, przeżyje jakąś śmierć albo jakiś zawał, idzie w takim stanie transu, nic nie słysząc dookoła, przerwa cała, ludzie krzyczą. Ja idę, niosę tą jedynkę i no, teraz to jest dla mnie śmiesznie, nie? Widzę, jak bardzo ten taki perfekcjonizm i takie, wiecie, to wszystko było dobrą nauką. Wiele lat potem człowiekowi zajmuje, żeby zrozumieć, że to nie ocena ciebie określa i że dostanie jedynki to nie jest koniec świata. Mi to zajęło bardzo długo. <laughs> Poprawiłam potem tą jedynkę. Pierwsze wrażenie w Polsce. Dziwiło mnie jedzenie, a że wszyscy przynosili kanapki. To też coś bardzo nowego, taka nowa moda była. A w radzieckich szkołach był taki system, w tych co ja byłam, że jedzenie piekli na miejscu. I to było zawsze, zwłaszcza w ostatniej szkole rosyjskiej, były jakby takie stołówki, ale w dobrym znaczeniu tego słowa. Na lekcjach był nieraz taki zapach, bo wszystko piekli na gorąco świeże, na przykład jakieś kotlety w cieście, bułeczki. To nie było przywożone, tylko pieczone. I zapach stał taki w szkole nie do wytrzymania, dobry, bo jak byłeś głodny, na przykład siedzisz na matematyce i to się wszystko piecze, to można było dostać obłędu i się chciało jak najszybciej iść na przerwę. Odstać ogromną kolejkę, bo cała szkoła się zwalała do małego sklepiku. Ludzie tak wisieli na sobie jak małpki, żeby kupić sobie tą bułkę. No więc w Polsce mnie dziwiło, że był sklepik, że były bardziej jakieś tam, nie wiem, czekoladki, chipsy, że było tak wszystko dostępne, a i tak wszyscy przynosili kanapki. Kanapka jakoś, nie wiem, jest oczywiście coś takiego w Rosji, jak buterbrod to się nazywa, tak, ale w ogóle niepopularne. Po pierwsze te bułki, te okrągłe bułki, też taka nowość dla mnie była, przecinane na pół, takie fajne bułeczki, takie z przedziałkiem i tam się kładzie tą wędlinę, i jakiś ser, sałata, totalna nowość. Mi się troszeczkę to wydawało jakby takie Suche z nieprzyzwyczajenia, że mi się chciało jakiejś zupy, o takie coś. I powiem Wam, że nawet skład tej kanapki, na przykład szynka, to też z czym się spotkałam pierwszy raz, pamiętam, w Polsce. Nie wiedziałam nigdy takiej kiełbasy, w sensie, że to nie jest taka cieniutka kiełbasa, gdzie jest zmielone mięso, tylko to jest kawałek szynki, gdzie jest rzeczywiście ten kawałek mięsa, tam jakieś nogi czy czegoś, to jest przykrojone, są te takie żyłki tłuszczu i to mi bardzo smakowało. Do momentu, jak 6 czy 7 lat nie jedliśmy mięsa, to dopiero potem, jak ktoś znajdzie filmik, a na kanale też taki jest, tak? Jak mieliśmy taką przygodę już potem w dorosłym wieku z niejedzeniem mięsa. Natomiast wtedy wcinałam tą szynkę równą, to mi tak smakowało, to było takie soczyste, takie jakby wilgotne i to było coś, czego nigdy nie widziałam i to było po prostu mega. Ja bardzo dobrze wspominam swoją wychowawczynię, miała na nazwisko Bebko i zapamiętałam bardzo jej ostatnie słowa, jak już było zakończenie roku. Ona do każdego ucznia dobierała osobne jakby takie przesłanie, osobne powiedzenie, w sensie tam przytulała, gratulowała, kiedy wydawała dyplom i mówiła. A propos, też tak zawsze staram się każdemu coś innego, jak są jakieś urodziny czy kartki, nie cierpię takich standardowych, wszystkiego najlepszego. A ona mi powiedziała, że cieszę się, że chociaż przez rok miałam okazję uczyć taką uczennicę jak ty. I tak wow, tak się poczułam, taka wyjątkowa. I podstawówka, ten rok czy dwa, już nie pamiętam ile w niej spędziłam, to był bardzo duży stres, bardzo dużo nauki dla mnie i bardzo duże takie, wiecie, jak byłam takim skulonym jeżykiem, który po prostu musiał przetrwać. Takie bardzo dużego spięcia, dużo wstydu, przerażenia, łez przepłakanych, takiego, że jesteś gdzieś, gdzie nie należysz, gdzie cię nie rozumieją. Dopiero po latach przychodzi takie uczucie, że dookoła byli inni ze swoimi losami, oni też cierpieli, mieli jakieś swoje problemy, tak? Bo zawsze tak wydaje nam się, że jesteśmy tacy wyjątkowi. No ja tutaj taki jestem biedny, nawet nie mówię w tym języku, jest mi ciężej. Natomiast <clears throat> z latami przyszło absolutne zrozumienie tego, że te na przykład chłopaki czy dzieciaki, którzy mi dokuczali, którzy się nade mną znęcali, wyzywali, mieli mniej szczęścia nawet, tak? Bo pochodzili z takich zazwyczaj rodzin patologicznych, gdzie była czy alkohol, czy przemoc i wcale im się słodko nie żyło, tak? A jak przyszedł ktoś taki, taka biała wrona, na którą można było to swoje wyładować, no oni to po prostu robili taki, tak? Jejku! Dzień dobry Państwu! Chociażki, wiecie co, ja nagrywam filmik. Jeszcze zostało mi bardzo troszeczkę. Dajcie mi chwilkę, ja...
Ja nagrywam.
Dobra, będę kończyć, bo dzieciaki się obudzili. Podstawówka jeszcze mi się kojarzy z balem zakończeniowym, bo nigdy na sobie chyba nie miałam takiej długiej sukienki prawdziwej, balowej. A podstawówka kojarzy mi się z pomarańczową bluzą, którą też ze względu na brak pieniędzy i możliwości była kupiona gdzieś na rynku, która totalnie do mnie nie pasowała. I pamiętam pani od plastyki, która powiedziała: Lena, ten kolor gasi twoją urodę. <laughs> Wtedy się nauczyłam czegoś o kolorach. I podstawówka to jest bardzo taki czas krępujący, stresujący, bardzo taki zamrożony, kiedy jesteś ubrany jak chłopczyk, obcięty jakoś nie tak, czujesz się niekomfortowo, ktoś z ciebie się podśmiewa, ktoś cię wytyka, ktoś wręcz atakuje fizycznie. Podstawówka to bardzo wielkie wyzwanie, bo musisz w krótkim czasie opanować bardzo duży materiał, nauczyć się nowego języka i zdać do liceum. A to ciężki czas dla mnie, ale zakończony bardzo pozytywnie, bo udało mi się dostać do tego liceum, o którym marzyłam. Liceum to już była zupełnie inna bajka, ale o tym opowiem w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie, że byliście ze mną. Dziękuję za lajka, za komentarz. Dzielcie się też swoimi wrażeniami, jeżeli ktoś przeżył podobną historię. A ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w następnym odcinku.